Molekuły nowej ery. Nowy, lepszy człowiek. Jakaż ulga. Zostałam odblokowana. Znowu mknę po otchłani kosmosu, która teraz wygląda zupełnie inaczej. Nie jest bezduszna i czarna, lecz piękna, tętniąca życiem. Wokół mnie migoczą białe i szare punkty. To najprawdopodobniej atomy wodoru i helu, podstawowe budulce wszechświata. W oddali dostrzegam jaśniejsze skupiska świateł, które wyglądem przypominają plazmę. Ta porusza się i pulsuje, tworząc dookoła świetliste fale. Tak, to muszą być gwiazdy, w których zachodzą teraz procesy termojądrowe. Ależ to wspaniałe doznanie. Jestem wolna i czuję, że żyję, a to życie ma sens, gdyż mam do spełnienia ważną misję. Zakodować pierwszy gen dla nowej, lepszej ludzkości. Co prawda uważam, że zadanie to dalece wykracza poza ramy mojego rozumu, ale spróbuję. Skoro dano mi szansę, to mam prawo, a nawet obowiązek, aby podjąć się tego zadania.
Dlaczego podejmujesz się zadania, któremu możesz nie sprostać?
Głos Sokratesa wybrzmiewa w otchłani. Zaskoczona odwracam się do tyłu. Dopiero teraz zauważam filozofów. Podążają za mną krok w krok.
Widocznie ktoś uważa, że posiadam odpowiedni potencjał, skoro mnie wybrał.
Odpowiadam zirytowana.
Podziwiam twoją odwagę i cieszę się, że wreszcie powstanie nowa, lepsza ludzkość. Czy w takim razie mogłabyś mi wytłumaczyć, co oznacza dla ciebie nowa, lepsza ludzkość, skoro chcesz ją stworzyć?
No to się zaczyna. Teraz wciągnie mnie w swoje lęktyczne metody poznawania prawdy i będzie wykazywał moją niewiedzę. Nie dam się.
Zanim odpowiem ci na to pytanie, powiedz mi proszę, co wiesz o świecie i ludziach, którzy żyli po twojej śmierci, czyli na przełomie ostatnich 2,5 tysiąca lat? Nic. Kielich z trucizną wypiłem w 399 roku przed naszą erą. Nie wiem, jak wyglądał świat po mojej śmierci.
Jak to nie wiesz? Przecież masz mnie wspierać. A ty? Niepewnie spoglądam na Platona.
Czy posiadasz wiedzę o tym, co wydarzyło się na Ziemi przez ostatnie 2,5 tysiąca lat? Nie mam pojęcia, jak ludzkość zorganizowała sobie życie po mojej śmierci.
Odpowiada spokojnym tonem.
To niemożliwe, jakiś absurd. Przydzielono mi do współpracy dwóch filozofów, którzy nie mają bladego pojęcia o tym, jak potoczyły się losy ludzkości. Są na etapie budowy cepa, podczas gdy współcześni eksplorują kosmos, przetwarzają myśli w komputerze i oddają świat w ręce sztucznej inteligencji. I kto wie, może ci filozofowie, może oni posiadają moc, by unieruchomić mnie w przestrzeni. Co robić? Jak przekazać im tę wiedzę o ludziach? O tym, czego dokonali? Może zabrać ich na Manhattan? W panice składam myśli. Niech zobaczą drapacze chmur. Potem uruchomię komputer. Wejdę z nimi do odrzutowca. Ale czy to coś da? Zaczną pytać, drążyć, podważać. Zwłaszcza Sokrates. I gotowi są jeszcze zatrzymać moją misję. Lepiej będzie, jak opowiem im o nas to, co najważniejsze. O potężnych mocarstwach, które powstawały i rozpadały się z czasem. O Rzymianach, którzy zbudowali imperium od brzegów Grecji po Egipt. Albo o Chińczykach, których historia sięga 5000 lat, a jeszcze istnieją i są jedną z największych potęg na świecie. Choć z drugiej strony, może trzeba powiedzieć im o tym, jak okazaliśmy się podli, opisać podboje kolonialne, które miały nieść wiarę chrześcijańską i cywilizację, a co niosły? Śmierć i pogardę dla człowieka. Albo przedstawię im tyranów, na przykład Mao Zedonga, który wymordował 70 milionów ludzi, najwięcej w dziejach świata. Głodził, torturował własny naród, choć ten go uwielbiał i czcił niczym Boga. A Hitler, Stalin nie lepsi. Ta lista dyktatorów i morderców nie ma końca. Może wtedy zrozumieją, że trzeba zmienić człowieka.
No więc powiedz mi wreszcie, czym jest dla ciebie nowa, lepsza ludzkość?
Głos Sokratesa znowu wybrzmiewa w otchłani, a ja mam wrażenie, że rozdziera mnie w pół. Zatrzymuję się nagle i nie potrafię wydobyć z siebie słowa. Przez kilka chwil wpatruję się w niego w niczym w zjawę.
Nie wiem.
Wykrztuszę w końcu szczerze, jak tylko potrafię.
I wiem o tym, że nic nie wiem. To jakim sposobem chcesz ulepszyć świat?
Teraz z kolei bezwiednie rozglądam się po kosmosie. Jak nigdy dotąd czuję się bezradna, mała i zagubiona. Zupełnie jakby ktoś pozbawił mnie wszelkiej mocy, a także sensu życia. Kto wie, może powinnam dać sobie spokój, może Sokrates ma rację i nie poradzę sobie z tym zadaniem.
Gdy oto nagle mój wzrok przyciąga wybuch supernowej. Jedna z gwiazd wyrzuca w przestrzeń kosmiczną atomy pierwiastków. Żelazo, nikiel, złoto, uran i wiele innych. Te zaś rozpraszają się w przestrzeni międzygwiezdnej i rozświetlają ją niczym iskierki nadziei. Choć takie małe, jednak bez nich nie byłoby życia.
To nic,
Zwracam się do Sokratesa.
że w tej chwili nie potrafię dokładnie określić, kim jest nowy, lepszy człowiek, ale wiem, czego dzisiaj nam brakuje. Miłości, poczucia sensu życia i bezpieczeństwa. Jeśli podążymy za tymi wartościami, na pewno znajdziemy rozwiązanie. Ona ma rację.
Platon staje w mojej obronie.